Bernard Zioło, Enza Zaden, dystrybutor kapust firmy Takii. Jesteśmy na części pola, gdzie jest odmiana Coronation, czyli to jest następca odmiany Coronata, wersja z CMS-em. Ta część jest sadzona nieco później z przeznaczeniem na przechowanie, czyli zbiory późno jesienne, więc jest jeszcze nie w pełni wyrośnięta, natomiast wszystkie podstawowe cechy odmiany tu już widzimy. Główka jest już bardzo twarda, więc jeśli byłoby zainteresowanie, można ją sprzedawać. Istotny jest układ liścia. Wszystkie liście zewnętrzne są odsunięte od główki, więc zarówno w lata mokre, jak i w lata suche ta główka zostaje zdrowa od spodu. Ponadto daje nam możliwość ochrony dolnych liści do pryskania przed szkodnikami. I dzięki temu mamy czystą, ładną główkę, więc tu nie mamy ani porażenia przez mszycę, ani wciornastka. No i mączlika również nie widać. Zagęszczenie około 36 tysięcy roślin na hektarze. Przy tej wielkości główki osiągają 3 do 4 kg. Przy mniejszej gęstości można mierzyć w główki wielkości 4 do 6 kg. Okres wegetacji około 140 dni. Ważną cechą dla Coronation jest silny system korzeniowy, także radzi sobie dobrze przy zmienności gleby i w warunkach niedoboru wody. Odmiana Commander przeznaczona na zbiory w okresie letnim i jesiennym, przede wszystkim na zaopatrzenie świeżego rynku. Okres wegetacji około 100-110 dni, główka lekko spłaszczona. Tu mamy w dwóch zagęszczeniach, rozstawa 65 na 38 i 45. Zrobiliśmy to po to, aby pokazać możliwość zróżnicowania wielkości główki w zależności od gęstości sadzenia. Czyli dla zwolenników mniejszych główek polecamy sadzenie 40, nawet 45 tysięcy na hektarze, po to, aby te główki były do 3 kg, a dla zwolenników większych główek rzadsze sadzenie i wtedy uzyskujemy główki 3, nawet do 5 kg. Ważnymi zaletami odmiany jest również dalekie osadzenie liści zewnętrznych, czyli ta główka pozostaje nam zdrowa, również w warunkach nadmiaru wilgoci, co wiemy z ubiegłego roku. Nie było żadnych objawów ani chorób grzybowych, ani ksantomonas. Druga rzecz, jest tolerancja na wciornastka przy tej odmianie i bardzo długie okno zbiorcze.
Również silny system korzeniowy dobrze wyrasta i te główki osiągają naprawdę, mogą osiągać bardzo duże rozmiary, jeśli pozwolić im rosnąć. Dla tych, którzy sprzedają na tym naszym tradycyjnym rynku, giełdowym czy na hurtownię, istotne jest, że jest to kształt lekko spłaszczony, więc ta podstawa jest szeroka, co daje bardzo dobrą prezencję, główka po prostu robi wrażenie bardzo dużej. Odmiana Structa, czyli nasza standardowa odmiana przeznaczona do kiszenia. Okres wegetacji około 120 dni, jeśli mówimy o kiszeniu. Przy czym wielką zaletą Strukty jest to, że przy wielkości 2-3 kg, czyli już po 80-90 dniach główki są twarde i mogą być wykorzystane do sprzedaży na świeżym rynku. Druga wielka zaleta to jest to, że Strukta może bardzo długo pozostawać na polu, nawet do 180 dni, przyrastając ciągle na wielkość, ale zachowując zdrowotność. To również osiągamy dzięki temu, że główka jest wysoko osadzona, nie gnije od spodu, mamy bardzo dobrą zdrowotność. W ostatnich latach na popularności zyskuje kapusta płaska. Firma Takii ma w swoim asortymencie kilka odmian z tej grupy. Najbardziej znana do tej pory to jest odmiana Green Lunar, przeznaczona do zbiorów późnojesiennych, bardzo dobrze przechowująca się. W warunkach kontrolowanej atmosfery zachowuje bardzo dobrą jakość do kwietnia. Okres wegetacji około 180 dni, kształt spłaszczony, masa około 2 kg, natomiast jeśli potrzymamy ją dłużej na polu, to tą wielkość przekracza i wtedy łatwo osiąga 3 i nawet więcej. Oprócz Green Lunara mamy jeszcze kilka odmian. Nowością jest Green Stellar o zbliżonym okresie wegetacji i absolutna nowość Green Prime, odmiana z odpornością na kiłę kapusty. Odmiana Storka, okres wegetacji około 120 dni, przeznaczona przede wszystkim na świeży rynek. Kilka cech bardzo charakterystycznych dla tej odmiany. Po pierwsze, bardzo długi okres, gdy możemy ją sadzić, bo może być wykorzystana do nasadzenia od początku kwietnia do początku lipca, czyli mamy bardzo również długi okres cięcia tej odmiany. I może być sadzona również po poplonach z przeznaczeniem na długie przechowywanie. To są to wielkie zalety. Następna sprawa. Odmiana, która bardzo długo po osiągnięciu swojej wielkości docelowej może pozostawać na polu nawet przez 2 miesiące w okresie letnim i nie pęka, nie przerasta na wielkość i zachowuje zdrowotność. To są te wielkie zalety dla producentów, którzy potrzebują niezawodnej odmiany do zbiorów skrzynki.
Dodatkowo wysoka zawartość cukrów, także bardzo dobry smak odmiany, bardzo wysoka tolerancja na Xanthomonas, praktycznie nie widziałem do tej pory pola, gdzie by storka była porażona przez Xanthomonas i odmiana, która jest bardzo łatwa do obierania. To jest cecha podkreślana przez wielu producentów, że tą odmianę w okresie zimowym po przechowywaniu bardzo szybko przygotowuje się do sprzedaży.